Przyszła do mnie taka refleksja, że jak pracuję z kobietami, które chcą coś zmienić w swoim życiu, zazwyczaj jest to coś w kontekście relacji z ciałem i jedzeniem, to im tak naprawdę nie brakuje siły woli, im tak naprawdę nie brakuje nawet tych zasobów, im brakuje zazwyczaj albo dwóch rzeczy, albo jednej z tych dwóch rzeczy. I to nie są żadne deficyty w urodzie, ani nawet w poczuciu własnej wartości. Te dwie rzeczy, których im brakuje, to jest albo wiara, albo strategia. Albo wiara i strategia. I to, i to możemy sobie ze spokojem wypracować. Chociaż wiara jest tym, co jest bardziej głębokie. Bo jeżeli ty, czy to chcesz pozbyć się napadów objadania się, czy to chcesz schudnąć, czy to chcesz przytyć, czy chcesz wypracować sobie jakąś sylwetkę, możesz mieć totalnie dowolny cel i to nie musi się odnosić tylko do jedzenia i do relacji z jedzeniem, ale jeżeli ty z góry zakładasz, że ty nie dasz rady, że znowu ci się nie uda i to nie musi być w ogóle założenie z góry. Tobie to przekonanie może wychodzić z poziomu podświadomego. 90-95% naszych codziennych myśli, nawyków, zachowań to są działania na autopilocie. I w dużym stopniu steruje nami podświadomość. Więc może być tak, że ty masz na przykład zakodowane jakieś podświadome przekonanie, że na przykład nieważne jak się starasz na diecie, no to obszar relacji z jedzeniem jest czymś, w czym ci się nigdy nie udaje. No i co się dzieje potem? Ty z tego poziomu podświadomego podejmujesz działania, które albo będą sabotować twój sukces, albo w ogóle nie będziesz zaczynać, albo też nawet małe, małe sukcesy twój mózg będzie pomijać. Tak jak jest pole informacji i zdarzeń, które są wokół ciebie, to twój siatkowaty układ aktywizujący będzie skupiał się na twoich porażkach, będzie skupiał się na tym, co inne osoby robią lepiej, w czym są od ciebie lepsi i będzie ci przypominał, że tobie się nie uda. I będzie szukał ci w rzeczywistości zewnętrznej na to dowodów, a to jest tak jak w nauce. Jakby ja się zawsze śmieję, że jest multum badań naukowych i tak naprawdę na każdą tezę znajdziecie badanie, które temu potwierdza i badanie, które temu przeczy. Dlatego właśnie jedni będą ci mówić, że najlepszą możliwą dietą jest dieta keto, a inni znajdą ci badanie, że najlepszą dietą dla dobrostanu, zdrowia i w ogóle wszystkiego będzie dieta wegańska. Na wszystko znajdzie się dowód. Kwestia, jakich dowodów czy ty chcesz szukać. Czy ty chcesz szukać dowodów na to, że tobie się uda, że celebrujesz nawet małe, drobne kroki ku twojemu zdrowiu, że ufasz sobie i wierzysz, że jesteś na tyle kompetentną osobą, że dobra, możesz to wypracować i też, że ty na to zasługujesz, że ty zasługujesz na szczęście, że ty zasługujesz na zdrowie, że ty możesz to osiągnąć i to jest możliwe dla ciebie. Nieważne od tego, jaka była twoja historia, jakie były traumy w przeszłości, jaką relację z jedzeniem miała twoja matka, jakie masz predyspozycje temperamentalne. Okej. Kwestia, czy ty przywiążesz się do tej historii, do tej przyszłości, do tego, co było, czy ty Wybierzesz, jaką przyszłość ty chcesz kreować. I te wszystkie doświadczenia, tą całą przeszłość, ja nie mówię, że ty masz to wypierać. Nie, ty to zaakceptujesz, ty to przyjmiesz, ty wyciągniesz z tego mądrość i potem sięgniesz po mapę, która cię do tego prowadzi. No i tutaj właśnie przechodzimy do tego drugiego punktu, który może ci brakować. Tobie może brakuje strategii, bo ty próbujesz wszystkich możliwych rozwiązań, wdrażasz je raz, albo wdrażasz je na tydzień, a potem się poddajesz, scrollujesz Instagrama, widzisz jakąś magiczną technikę, stwierdzasz, a dobra, spróbuję tego, ale tak naprawdę ty nie jesteś nigdzie do niczego skomitowana. Ty nie masz swojej jasnej drogi do celu. I jeszcze w ogóle najlepiej robisz to wszystko sama, bo jakby współpraca ze specjalistą albo wykupienie jakiegoś programu, jakiegoś membershipu, nawet kierowanie się jakąś strukturą z jakiejś książki czy jakiegoś wyzwania jest już zbyt dużym commitmentem, jest już zbyt dużym zaangażowaniem. A ty, no właśnie, może nie chcesz się angażować, może nie chcesz zaangażować się finansowo, może nie chcesz zainwestować w siebie pieniędzy, bo pod spodem mamy właśnie ten brak wiary. Brak wiary, że ty na to zasługujesz, czy to jest dla ciebie możliwe. Więc widzimy, jak pięknie wszystko się ze sobą łączy. I by wprowadzić jakąś zmianę w swoim życiu lub by no właśnie przekształcić swoją sylwetkę, przekształcić swoje myślenie, potrzeba wiary, że to jest dla ciebie możliwe i potrzeba też konkretnych, realnych działań, które cię do tego doprowadzą. I to nie muszą być tylko takie działania stricte fizyczne, bo tak naprawdę często kluczem jest mindset. Mindset, to jak ty myślisz o sobie, to jak ty myślisz o tym wyzwaniu, jak ty traktujesz siebie, jak ty traktujesz swoje otoczenie, czy to ty jesteś kreatorką swojego życia, czy ty tak naprawdę jesteś więźniem jakiegoś systemu sterowanego przez zewnętrzne mechanizmy i twoimi ograniczeniami nie jesteś tak naprawdę ty. Twoimi, czy właśnie ta dieta, twoimi ograniczeniami jest twoje otoczenie, może ludzie z pracy, ludzie ze szkoły, rodzina, może osoby, które obserwujesz w social media, a może po prostu to, że nie jest ci dobrze w tym stylu życia, który aktualnie wiedziesz. Twoim innym ograniczeniem może być po prostu czas, że nie masz na to czasu w swojej codzienności, ale tak naprawdę pytanie jest takie, czy ty nie masz czasu, czy ty nie chcesz znaleźć na to czasu, bo nie sądzisz, że to jest tego warte. No bo <laughs> zmiana wymaga zmiany. No i ograniczeniem też jest trochę twój umysł, który jest wytresowany w sposób, tak jak już o tym mówiłam, który może wyszukuje ci tylko błędy, wyszukuje ci tylko potyczki, a nie potrafi skupić się na tym, co jest spójne z twoim celem, z twoją wizją.
Ale no, jeżeli budujesz wiarę i masz odpowiednią strategię, to nie mówię Ci, że to się stanie w jeden dzień, bo na to też potrzeba czasu. Jeżeli przez 30 lat myślałaś w określony sposób, no to trudno, żeby w jeden dzień to wszystko się zmieniło. Ale mamy narzędzia, mamy techniki, mamy różnego rodzaju formy pracy, zarówno z umysłem, z emocjami i z ciałem, które są w stanie Cię do tego doprowadzić. W takich właśnie procesach ja prowadzę kobiety jako psycholożka, która totalnie zmieniła swoje życie, uzdrowiła nie tylko relacje z jedzeniem, ale przeniosła swoje życie do innej rzeczywistości. I tak nagrywam to w krótkim rękawku, ponieważ aktualnie mieszkam w Tajlandii, gdzie no jakby mieszkam w Tajlandii. Mieszkam w Tajlandii, wiodę tutaj sobie swoje życie na własnych zasadach, wolności, w słuchaniu swoich autentycznych potrzeb i po prostu zajaraniu tym życiem, radości z tego całego procesu i tego, co kreuję. Więc jeżeli chcesz dołączyć do grona moich cudownych kobiet, które prowadzę w takich procesach, to zapraszam Cię do aplikowania do współpracy 1:1 lub do mojego programu Boska Dieta, gdzie przez cykl 7 masterclassów inspirowanych historiami antycznych bogiń będziemy transformować różne wymiary relacji z jedzeniem i ciałem, więc become the goddess, stań się boginią swojej diety, mistrzynią intuicyjnego jedzenia i słuchania potrzeb swojego organizmu, o boskiej sylwetce, o boskim wyglądzie i o boskim życiu. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka, który w ogóle na początku miał być TikTokiem, ale widzę, że będzie z niego cały odcinek, więc zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj i do zobaczenia w kolejnym odcinku.